Cześć, Natalia Knap z tej strony. dwadzieścia lekcji od drzew, lekcja dziesiąta. Spędzaj czas bez ruchu. W przypadku drzew jest to chyba coś całkiem oczywistego. One generalnie całe życie spędzają w bezruchu. Natomiast jak to jest z nami? Żyjemy w takich czasach, gdzie pędzimy, biegniemy, ścigamy się. To życie jest dużo bardziej intensywne niż pięćdziesiąt czy trzysta lat temu. A, i niestety bardzo wielu z nas wtedy, kiedy odpoczywa i relaksuje, robi dokładnie to samo. Moim zdaniem, moim um, skromnym zdaniem, dobre odpoczywanie jest wtedy, kiedy potrafisz się zatrzymać. Ale nie na dwa tygodnie przez cały rok, tylko codziennie. Jeśli codziennie potrafisz się zatrzymać na pięć minut nad kubkiem gorącej herbaty czy kawy, jeśli codziennie potrafisz się zatrzymać biorąc prysznic, jeśli codziennie potrafisz się zatrzymać w rozmowie z drugim człowiekiem, to to jest ten bezruch, o który chodzi. To jest ten moment, kiedy naprawdę jesteś na tysiąc procent w tu i teraz, na tu i teraz, a nie jesteś myślami gdzieś i kiedyś. I to jest chyba najgorsza rzecz, którą my robimy w tej rzeczywistości, że my nie dość, że na co dzień biegniemy i mamy intensywność życia dość sporą, to jeszcze my na tu i teraz nie jesteśmy w stanie być na tu i teraz, tylko myślami jesteśmy albo w przeszłości, albo w przeszłości. I tu zaczynają się dosyć spore schody i dość spore problemy. Jeśli tego się nie nauczysz, będzie ci trudno odpoczywać i regenerować się. Podam Wam prosty przykład. Z, dosłownie dwa dni temu byłam na pływalni. Um, nie wzięłam czepka, więc wiedziałam, że <laughs> nie popływam. Proste pytanie do ciała, gdzie idziemy w takim razie? W obszarze pływalni i basenu. I to była sauna, jacuzzi i basen zewnętrzny, czyli właściwie pływania minimum. I to było idealne dla mojego ciała, ponieważ jestem w tej chwili w dość sporym maratonie zawodowym i, i tej pracy mam po prostu dużo. Gdybym ja jeszcze dowaliła sobie kolejnym treningiem na pływalni, bo muszę komuś coś udowodnić i muszę, muszę się koniecznie z kimś pościgać, to moje ciało nie byłoby mi za to wdzięczne. Moje ciało odetchnęło, kiedy dałam mu bezruch. Bezruch w jacuzzi, bezruch w saunie, ale również bezruch w tym basenie zewnętrznym, bo ja tam właściwie tylko wpłynęłam. Trochę postałam, porozciągałam się i tylko tyle. I to był najprzyjemniejszy, jeden z najprzyjemniejszych pobytów na pływalni, jakiego doświadczyłam kiedykolwiek. Naucz się być bez ruchu, by móc, by móc szybować dalej i szybciej. Cześć!